W delegaturze Urzędu Wojewódzkiego w Tarnowie odbyło się podsumowanie największego projektu edukacyjnego w powiecie. Nosił on nazwę Bezpośrednie wspomaganie szkół poprzez kompleksowe doskonalenie nauczycieli drogą do sukcesu edukacyjnego uczniów powiatu tarnowskiego. O jego przebiegu, głównych celach, jak i wdrażaniu projektu mówią jego organizatorzy.
Projekt o zasięgu ponadpowiatowym. Objął on ponad sto sześćdziesiąt szkół i przedszkoli z terenów kilku powiatów. Uczestniczyło w tym projekcie prawie stu czterdziestu dyrektorów różnych placówek oświatowych oraz prawie dwa tysiące czterysta nauczycieli.
Czemu był to największy projekt tego typu w Polsce? Bo dzięki temu, że jesteśmy powiatem ziemskim, wszystkie chętne szkoły i placówki mogły przystąpić. Jedynym ograniczeniem były przedszkola, które mogły wystąpić tylko w ilości piętnastu. Biorąc pod uwagę, że nasz powiat liczy aż szesnaście gmin, więc trzeba było starannie dobrać tutaj tę grupę przedszkoli. Jeśli chodzi o ilość nauczycieli, to dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt osób zostało przeszkolonych. Dyrektorów prawie stu czterdziestu.
Na program kompleksowego wspomagania szkół i przedszkoli starostwo pozyskało zewnętrzną kwotę wynoszącą około czterech milionów trzystu tysięcy złotych, stąd też można mówić o największym projekcie w naszym powiecie.
Obejmował ten projekt wszystkie szkoły naszego powiatu i wszystkie gminy w naszym powiecie, jak również kilka powiatów ościennych.
Projekt był współfinansowany ze środków Unii Europejskiej.
Spełnił w pełni oczekiwania nasze. Dzięki zaangażowaniu tak licznej grupy ludzi objął prawie stu czterdziestu dyrektorów. Miał na, na celu między innymi podnoszenie kwalifikacji dyrektorów, co z kolei przełoży się na podniesienie kwalifikacji i możliwości edukacyjnych kadry pedagogicznej.
Bezpośrednie wspomaganie szkół. I to jest ta innowacja, która pojawiła się w ostatnich dwóch latach. Doradca metodyczny zajmował się indywidualnie nauczycielem czy dyrektorem szkoły. Nauczyciele, dyrektorzy uczestniczyli w szkoleniach wyjazdowych poza szkołą. Od czasu do czasu coś odbywało się w szkole, jakieś szkolenie na przykład Rady Pedagogicznej. Nowy pomysł, czyli kompleksowe wspomaganie szkół, to to, że szkoła miała obowiązek sama zidentyfikować swój problem, który dotyczył konkretnej społeczności szkolnej w odniesieniu do uczniów, nauczycieli, rodziców. Realizowaliśmy dwa zadania w każdej szkole przez poszczególne lata szkolne, czyli dwa lata szkolne, sto sześćdziesiąt placówek w pierwszym roku. Szkoły na tyle przekonały się i zainteresowały się dobrodziejstwem wynikającym z tego projektu, że w następnym roku przystąpiło jeszcze siedem chętnych szkół.
Projekt wspomagany był przez instytucje takie jak Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli, Poradnię Psychologiczno-Pedagogiczną oraz Bibliotekę Publiczną w Tarnowie. O doświadczeniach wypracowanych w fazie realizacji projektu mówi dyrektor Wydziału Edukacji, Kultury i Promocji Starostwa Powiatowego w Tarnowie Edmund Juśko.
Utrzymać system doskonalenia nauczycieli, wsparcia szkół, czy też doradztwa metodycznego silnie nakierowany na konkretną szkołę. Następnie ważną rolę powinien odgrywać dyrektor, dlatego że to jest zmiana świadomości i mentalności. Odchodzimy od tych tradycyjnych innych form i tutaj ogromna rola dyrektora, Przede wszystkim w zakresie zmiany świadomości w podejściu do, w zrozumieniu przez nauczycieli nowej idei wsparcia. Na pewno należy zmienić formułę doboru ekspertów, firm szkolących, ewentualnie firm wspomagających, dlatego że forma przetargowa się nie sprawdziła. Tutaj powinna być inna zasada, czyli jak gdyby możliwość, jeżeli takie projekty będą, czy też będzie to realizowane w formie zorganizowanej, na przykład Powiatowego Ośrodka Rozwoju Edukacji, bo taki zamierzamy utworzyć, to żeby był dobór konkretnych ekspertów, trenerów z najwyższymi kwalifikacjami, nie powinna tu odgrywać rolę cena.
O wdrażaniu projektu również w przedszkolach mówi szkolna organizatorka rozwoju edukacji Grażyna Skrzekucka.
Rady pedagogiczne w przedszkolu mocno zaangażowane, mocno zaangażowane i wszystkie zadania, które były w ofercie, czyli dwadzieścia cztery zadania, zostały wpisane w to wszystko, co jest problemem i zagadnieniem ciągle jeszcze w przedszkolach do, do, do przerobienia, do przegadania. Chciałam powiedzieć, że efektem dwóch lat pracy są inicjatywy współpracy ze środowiskiem, jest szeroko rozumiana współpraca z rodzicem, szeroko rozumiana, nie tylko na etapie przyprowadzania i odprowadzania dziecka do przedszkola. Jest bardzo dużo programów, są projekty, są też innowacje, wiele, wiele jeszcze innych, że tak powiem, inicjatyw. Jest sukces, o którym wypowiadają się dyrektorzy na stronach też internetowych i tak dalej, ale ja myślę, że bez takiego partnerstwa generalnie <laughs> to nie byłoby tego.
Jak wygląda ocena projektu z punktu widzenia Urzędu Marszałkowskiego?
Jest to jedyny tego typu projekt realizowany w Małopolsce i oczywiście i w Polsce. A to ma istotne znaczenie, bo w ostatnich latach, kiedy patrzymy chociażby na szkolnictwo gimnazjalne, ponadgimnazjalne, w tej infrastrukturze technicznej dokonaliśmy niesamowitego postępu. Staramy się również bardzo duże środki inwestować w rozwój szkolnictwa gimnazjalnego, ponadgimnazjalnego, po to, aby tych młodych ludzi przygotować jak najlepiej do dorosłego życia, bo dzisiaj przede wszystkim te regiony się rozwijają, które swoją pracę, swoją działalność opierają przede wszystkim na wysokim poziomie edukacji, na nowoczesnych rozwiązaniach technologicznych. Małopolska się zmienia pod względem infrastrukturalnym. Małopolska również dzięki takim projektom, projektom jak właśnie ten, który został zakończony, za który bardzo serdecznie dziękuję i po prostu gratuluję. Dzięki takim projektom również ma szansę się jeszcze bardziej dynamicznie rozwijać, wykorzystując następną perspektywę finansową.